Dzisiaj mam dla Was coś totalnie odjechanego, mianowicie nową kolekcję kart Hot Wheels od Panini. To jest moja pierwsza przygoda z kartami, więc jestem mega ciekawa, jak zostały one wykonane. Sprawdzimy ich jakość, grafiki i szczegóły, żeby zobaczyć, czy warto je zbierać. I zanim tutaj otworzymy pierwszą paczkę, chciałabym w ogóle powiedzieć, że ten odcinek jest inspirowany tym samochodem, czyli X-Ray Stock Car.
X-ray Stocker.
Jest on o tyle ciekawy, że słuchajcie, świeci w niebieskim świetle, więc polecam sprawdzić. Możecie go dorwać. No i właściwie jeszcze dlaczego rękawiczki? Jeśli myślicie o kolekcjonowaniu kart na poważnie, warto pamiętać, że najcenniejsze egzemplarze powinny być przechowywane w idealnym stanie. Także tutaj sobie może odłożymy. O wow, a to nie jest... O, ciekawa furka. E, tak, wracając. Y, jeśli myślicie o kolekcjonowaniu kart, należy przechowywać je w idealnym stanie, dlatego staramy się unikać dotykania ich gołymi rękami, żeby nie zostawiać żadnych odcisków czy tłuszczu, który znajduje się na naszych paluszkach. E, tak, właśnie ten samochodzik, e, ten samochodzik jest inspirowany pop artem, co ciekawe. Bardzo mi się spodobał, dlatego kupiłam. E, dobra, e, to jest e, nowy, nowy pomysł od e, Panini, marka e, znana. E, często wypuszczają różne serie e, kolekcjonerskie mm, karty. E, ostatnio do mnie dotarło, że karty oczywiście są docelowo dedykowane dla dzieci, ale nic nie stoi na, przeszko- na przeszkodzie, przepraszam, żeby dorosły również zbierał takie karty. Zobaczcie, na opakowaniu mamy napisane, może ja tutaj postaram się to troszeczkę odchylić. Mamy dwieście szesnaście kart y, do zebrania, z czego sto pięćdziesiąt to są karty bazowe, czterdzieści osiem jest zafoliowanych i osiemnaście specjalnych vintage cards. Nie ukrywam, że właśnie to mnie zainteresowało najbardziej, czyli te vintage cards. E, lubię właśnie e, w tym stylu różne przedmioty. No i słuchajcie, zaczynamy. Tutaj może postaram się... O, a, jednak... O. O, coś tu już fajnego mamy. Postaram się... O, o wow. No, powiem wam, jestem pod wrażeniem. Hot Wheels Let's Race. Chyba też jest y, animacja na, na jednym z właśnie takich streamingowych platform. Y, Power and Surge.
Power Surge.
W ogóle fajnie jest wykonana ta karta. Zobaczcie, jak ona tutaj ma takie nadruki wypukłe. Ona jest, ona jest tutaj, to jest takie śliskie. No, fajna sprawa. Y, może ja to przesunę i będę tu mm, układać. Okej. O. <laughs> Aisle Driver
Aisle Driver.
dwa tysiące siedemnasty. O, na niektórych też jest rok, tak? Ja na razie swoją przygodę z Hot Wheels rozpoczynam. No, ciekawe. Tak, ona jest bardzo podobna do tej poprzedniej, jeśli chodzi o nadruk. Okej. Tricera, Tricera Truck.
Tricera Truck.
Mhm. Znaczy, no, na, na razie najfajniejsze jest Power Surge. <laughs> No. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Loop Coupe. O ile dobrze wymawiam. Loop Coupe.
Loop Coupe.
dwa tysiące dwunasty. Jak one wyglądają? A, okej. Czyli one coś mają też i z drugiej strony. O, można więc układać jakąś sobie tutaj trasę. O, i zobaczcie, i tutaj też mają numery. Widzicie? dwadzieścia cztery, siedemnaście. No, ich jest do zebrania dwieście szesnaście, więc... Dobra.
Dalej. Flipping Fast. Flipping Fast. O, to, to brzmi lepiej. Flipping Fast. Hot Wheels. Flipping Fast.
Flippin' fast.
Dość nowy. Dość nowy model, dwudziesty czwarty rok. No. Wszystkie jak na razie są w tym samym stylu, takim graficznym. Co mam na myśli? Czyli są jakby takie imitacje. Zobaczcie, to się nawet, to dobrze teraz widać. To się fajnie mieni, prawda? Ok. I ostatnia Rig Heat
Rig heat.
dwa tysiące siedemnasty. No trochę szkoda. O, tutaj jakiś zakręt. No trochę kurczę szkoda, że mm, nie ma vintage. Ja sobie jeszcze muszę y, przeszukać internet, internety i sprawdzić, y, jakie to są te vintage. Chodzi mi głównie o te grafiki, żeby zobaczyć, bo mm, to mnie bardzo interesuje. Te są chyba takie, te są chyba takie zwykłe. Co tu jest napisane? Mm, tak. Aha, okej. czterdzieści osiem Special Foil Cards, czyli chyba to o te chodzi, słuchajcie, foil cards. No te są takie trochę zafoliowane. Mm. Pod, pod kątem wykonania one, yy, one robią wrażenie. Jest jakby taka trochę wypukłość nadana. No i ta grafika też jest y, w dość niezłej jakości. No, czekajcie. Tak się przyglądam. No całkiem, chociaż no tu na przykład nie. Tutaj to w ogóle taka, że to przybliżę trochę. Mm, nie widać tego tak bardzo. Taka trochę pikseloza jest miejscami, wiecie. No dobra, słuchajcie, nie będę przedłużać, bo w moim zamyśle miał to być krótki filmik. Chciałam Wam po prostu pokazać, yy, czym jest właściwie te Hot Wheels yy, Cards on the Road. Sześć kart dostajecie od Panini w, takim, w takiej opakówce. Ja za to zapłaciłam chyba, mm, nie wiem, to jakieś grosze kosztowało. W Dino dorwałam to akurat.
No i zobaczę, no, jak, jak będę na kolejnych zakupach, to myślę, że pokuszę się o kolejną y, saszetkę. Y, także będę kończyć. Nie zapomnijcie subskrybować, kliknąć dzwoneczek. Niedługo będą kolejne odcinki z unboxingu i takich poradników dla kolekcjonerów. Jeżeli myślicie o czymś takim na poważnie, zaopatrzcie się w rękawiczki, tak jak ja. Myślę, że poszukam sobie jakiegoś fajnego, fajnego folderku z takimi, na takie przegródki, żeby trzymać to w jakimś albumie. No i zobaczymy, będę zbierać, chyba że mi ta zajawka minie, ale będzie dla przyszłych <laughs> pokoleń. Dobra, bardzo dzięki, trzymajcie się, cześć!